Pod moim ostatnim filmem pojawił się bardzo ciekawy wpis. Mam oceniać inwestycje w srebro z perspektywy dziesięciu do dwudziestu lat. Więc róbmy to. Tutaj mamy wykres srebra do dolara w perspektywie pięcioletniej. Jak widać, coś dało się zarobić, ale to nie są jakieś spektakularne zyski. W perspektywie dziesięciu lat mamy jeszcze gorzej. Startujemy z ceny powiedzmy około dwudziestu dolarów do w tej chwili dwudziestu trzech dolarów za uncję. Z perspektywy dwudziestu lat tu jest dużo lepiej, ale możemy zauważyć, że były okresy, w których kupując srebro fizyczne, jeszcze na tym byśmy stracili. Ten sam wykres przeanalizujmy, jeżeli chodzi w odniesieniu do złotego. Tu jest sytuacja w przeciągu pięciu lat bardzo podobna. W przeciągu dziesięciu lat jest trochę lepiej. W przeciągu dwudziestu lat jest dużo lepiej, ale dalej mamy tutaj ten okres, kiedy kupując srebro fizyczne w tym okresie mielibyśmy stratę. Teraz porównajmy sobie z jakimś odniesieniem wykresy do srebra, czyli pięćset największych spółek amerykańskich. W ciągu pięciu lat, jak widać, te spółki dały zarobić. W ciągu dziesięciu lat bardzo dały zarobić. W ciągu dwudziestu lat tutaj mamy małe wahnięcie, ale dalej mówimy o bardzo dużych zyskach, inwestując w sam indeks. Co w tym czasie mamy ze srebrem? Tu jest nałożony wykres srebra na wykres pięćset największych spółek amerykańskich. Tutaj mamy słynny okres covidowy, czyli mamy załamanie rynku. Tutaj mamy bardzo dużą modę na inwestowanie w srebro. No i powoli te wykresy nam się zaczynają rozjeżdżać. W ciągu dziesięciu lat, jak widać, srebro zachowywało się dużo gorzej od pięciuset największych spółek amerykańskich. W ciągu dwudziestu lat bardzo porównywalnie, aczkolwiek widać, że tutaj mamy ten okres dwa tysiące ósmego roku, kiedy srebro było bardzo drogie i my jeszcze do tych szczytów nie doszliśmy. Ja wiem, że bardzo wiele osób liczy na to, że te szczyty powrócą. Ale o tym porozmawiamy sobie już w kolejnym filmiku, na który bardzo serdecznie Was zapraszam.